Jestem dzisiaj na trzydziestych targach w Kielcach. Jest to Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego. W tej edycji bierze udział sześćdziesiąt trzy kraje, ponad sześciuset wystawców. Są to, tak jak wspomniałem, trzydzieste targi jubileuszowe. Jeśli chodzi o sprzęt, którego używają strzelcy, nie ma tutaj za wiele tego sprzętu, ale jest to impreza tego kalibru, żeby użyć słownictwa z, z naszej dziedziny, że e, obecność tu jest praktycznie obowiązkowa. Tutaj możecie zobaczyć chyba najczęściej fotografowany obiekt na tej wystawie, czyli słynnego e, tureckiego drona Bayraktar. W tym roku na targach M S P O jest bardzo duża wystawa narodowa turecka. E, oprócz Bayraktarów e, są, e, są różne firmy zbrojeniowe. Spotkałem przed chwilą właśnie naszego znajomego, dobrego Karola Janczewskiego. Także jest przyjemnie, miło.
Some headlines. So last week the contract between Patria and Slovakia was, was signed, so we got the order of seventy-six A M V X Ps.